Logos. Anna Brejnakowska. Cisza utkana przez sakrum, otulona resztkami kadzidła. Memento dla zamętu. Gościniec chwały pańskiej. Spowita milczeniem i zadumą, ocieplona blaskiem świec. Zakrzepła w kropli wosku milczy nadal. A kropla goni kroplę, ścigają się na zmianę, aż dosięgną ziemi i dadzą zmartwychwstanie. Cisza niby nie czyni nic, a pulsuje i dudni. Niby nic nie mówi, a pociesza smutnych. Persona grata w sercu i na modlitwie. Pokorna służebnica adoracji. Czasem trzeba tylko zamilknąć, żeby usłyszeć logos i zniknąć.